Ten wskaźnik on-chainowy jest na historycznym poziomie. Ulica ma niesamowite FOMO, a fundusze i grubasy mocno się wyprzedają. Tak samo górnicy, również bardzo duże sprzedaże. Jak zapowiada się aktualny tydzień, najważniejsze wykresy on-chain, które naprawdę zaczynają wariować. Przejdziemy sobie przez wykresy, to jak ja widzę w tym momencie rynek kryptowalut, Bitcoina, Ethereum. Porozmawiamy sobie o tym, co może wydarzyć się w najbliższym czasie oraz oczywiście najważniejsze newsy ze świata krypto. Pewna najważniejsza strefa, z której Bitcoin faktycznie może mocno skorekcić. Także w tym odcinku przeprowadzę Was przez to, jak się zachowywać w najbliższym czasie na rynku kryptowalut. I oczywiście w odcinku również mam dla Was mega, mega fajną niespodziankę, także oglądnijcie do końca, ponieważ jest coś super, co przygotowałem dla Was. Także żeby już nie przedłużać, zaczynajmy odcinek. Moi drodzy, zaczniemy sobie oczywiście od on-chain, czyli Futures Perpetual Funding Rate, czyli właśnie to dziwna, dziwna rzecz, która dzieje się na tym wykresie, ponieważ jest on na historycznym poziomie, ale i teraz pokazuje nam, że cały czas przewaga jest po prostu longów, mimo że mamy trend spadkowy, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem. I właśnie to może być spowodowane tym FOMO, ponieważ ulica cały czas gdzieś tam skupuje, zobaczyła wybicie ostatniej pomniejszej górki i już myśli, już czeka na te siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy dolarów, gdzie faktycznie najwięksi gracze wcale tych longów nie otwierają. Ponieważ cały czas, do czego sobie też przejdziemy na wykresach i zobaczymy, mimo wszystko jesteśmy w trendzie spadkowym. I teraz, moi drodzy, Bitcoin Exchange Net Position Change. Tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację, ponieważ mimo iż mamy trend wzrostowy, jeżeli chodzi oczywiście o skalę makro, ponieważ w skali mikro mimo wszystko jesteśmy w spadkowym, to tokeny trzymane na giełdowych walletach są cały czas wyprzedawane, czyli ludzie, można powiedzieć, korzystają z podbitki cenowej i sprzedają tokeny ze spota, które są pod wodą. No tutaj ciężko stwierdzić, ale taka sytuacja może mieć miejsce. Czy po prostu, słuchajcie, fundusze hedgingowe korzystają właśnie też z tej okazji i sprzedają bagi, gdy ulica ma FOMO. Moim zdaniem bardziej ta druga opcja, czyli faktycznie fundusze gdzieś powolutku, powolutku się wyprzedają. Jak widzicie po tym wykresie, nawet nie tak powolutku, bo tutaj te wyprzedaże są całkiem duże, czego po wykresach jakoś bardzo, bardzo nie widać. Więc ulica faktycznie może tutaj tworzyć nam FOMO, kupować sobie te tokeny, ponieważ myśli już o stu tysiącach i Lambo, a fundusze po cichutku, po cichutku wyprzedają się ze swoich toreb. Czemu? Prawdopodobnie najbliższy czas nam to pokaże. Zresztą słuchajcie, następny wskaźnik, czyli Balance in Miner Wallets, czyli po prostu ile bitcoinów mają górnicy. A tutaj górnicy sprzedają solidnie. Cena bitcoina rośnie, górnicy sprzedają. Cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym, można powiedzieć, na tym wykresie, co oznacza, że górnicy cały czas na tych wszystkich podbitkach, na tej wysokiej cenie mimo wszystko bitcoina po prostu sprzedają swoje kryptowaluty, co w pewnej perspektywie będzie po prostu negatywnie wpływało na cenę retailu. Dodatkowo, moi drodzy, popatrzmy sobie na ciekawy bardzo wykres, mianowicie Bitcoin Percent of Addresses in Profit. I tutaj zaczynamy powoli wchodzić tutaj w tą czerwoną strefę, z której to mamy ciągle spadki. Zobaczymy, czy i tym razem tak będzie. Więc tutaj musimy zwrócić uwagę na to, czy faktycznie w tej okolicy, patrząc na ten wykres w najbliższych dniach, najbliższych tygodniach, jeżeli będziemy wchodzić, będziemy faktycznie widzieć reakcje spadkowe. Zresztą pokażę to również na wykresie za chwilę, jak przejdziemy sobie przez on-chainy, ponieważ jest pewna strefa, z której Bitcoin powinien odbijać się i po prostu zacząć korekcić. Przechodząc dalej, moi drodzy, Fear and Greed Index oczywiście mamy sześćdziesiąt trzy punkty, coraz większa chciwość, oczywiście jeszcze nie ekstrem, jednakże jeżeli dojdziemy do tego ekstremum, można byłoby zacząć zastanawiać się nad sprzedażą naszych asetów, ponieważ tam ulica już totalnie będzie wariowała. A tej chciwości nie widzieliśmy prawie trzy miesiące, także zobaczymy, jak ten znak wpłynie w aktualnym czasie na rynki kryptowalutowe. A słuchajcie, w tym tygodniu na Forex Factory, czyli coś, na co powinniście patrzeć co tydzień, jakie najważniejsze wydarzenia z rynku tradycyjnego będą się działy, co będzie mogło mieć w pośredni, bezpośredni wpływ na rynek kryptowalut. I tutaj, moi drodzy, już w poniedziałek o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć Fed Chair Powell Speaks. Jest to nie jakieś turboważne wydarzenie, ale na pewno trzeba na nie zwrócić uwagę. I od razu Wam powiem, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć, nie tak ważne wydarzenie, jednakże jutro po południu śledźcie mojego Instagrama, Twittera oraz patrzcie na Discorda, ponieważ będziemy robić live'a podsumowującego miesiąc wrzesień, a rozpoczynającego miesiąc październik, czyli predykcję, to co się działo, to co się może dziać, a przede wszystkim, moi drodzy, porozmawiamy sobie o największym turnieju tradingowym na świecie, w którym oczywiście będziemy brać jako C S T udział. Przewinę Wam wtedy wszystkie strategie, jak to będzie działało, jak działa regulamin. Będzie stworzony specjalny kanał na Discordzie, przez trzy tygodnie będziemy na nim siedzieć praktycznie non-stop na kanałach tekstowych, na kanałach głosowych i próbować w tym turnieju zająć jak najlepsze miejsce. Więc jeżeli chcecie mega wzmożony czas przez trzy tygodnie, cały czas wykresy, cały czas live trading, cały czas rozmowy o rynku, to zapraszam Was na mojego Discorda, ponieważ od października będziemy powoli rozpoczynać ten turniej i naprawdę mięso to mało powiedziane. Można powiedzieć, że cały dzik wjedzie na stół. A moi drodzy, jedną z nagród sponsorowaną przeze mnie tak naprawdę będzie iPhone szesnaście Pro o wybranym przez Was kolorze. Zostanie wybrana jedna osoba, która otrzyma taki dodatkowy prezent, że tak powiem, ode mnie, do tego, żebyśmy mieli motywację faktycznie zająć miejsce w pierwszej pięćdziesiątce tego turnieju, gdzie w tamtym roku byliśmy na sto dwunastym chyba miejscu. No w tym roku pierwsza setka musi być, a najlepiej pierwsza pięćdziesiątka. Także mam nadzieję, że wszyscy wspólnymi siłami osiągniemy ten cel.
Także, moi drodzy, kontynuując, na kalendarzu dzików nie ma, ale na pewno Unemployment Claims również jest to wydarzenie, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Ono pośrednio wpływa faktycznie na rynek kryptowalut. No i Unemployment Rate w piątek również warto zwrócić uwagę. Są to wydarzenia nie jakieś turboważne, bezpośrednio wpływające, jednakże zawsze w okolicach właśnie tych wydarzeń po prostu widzimy jakieś ruchy na kryptowalutach. A pamiętajcie, że bardzo często takie wydarzenia są wyceniane trochę wcześniej, także nie czekajcie stricte na ten dzień, na tą godzinę, tylko patrzcie kilka dni wcześniej, ponieważ tam już mogą dziać się jaja na rynku kryptowalut. A tu, moi drodzy, popatrzmy sobie teraz na E T F-y, ponieważ bardzo mocny tydzień na Bitcoin E T F, ponad jeden miliard dolarów wpływów, co jest bardzo dużym wynikiem. A ostatni taki tydzień był aż dziesięć tygodni temu, także tu faktycznie mamy następne potwierdzenie tego, że na krypto, na rynku robi się coraz cieplej, ludzie łapią coraz większe FOMO, więc pamiętajcie, nie łapcie tego FOMO razem z nimi. Poczekajcie na faktyczną górkę i ewentualnie tam shortujcie czy wyprzedawajcie pewne swoje aktywa, ale nie dołączajcie się do spóźnionego pociągu, bo pociągnie was po prostu na samo dno. A co ciekawe, moi drodzy, na E T F-ach, na E T H po raz drugi w historii zanotowały pozytywny dzień. No cóż za niespodzianka, jednakże taka niespodzianka to nas jakoś zbytnio nie cieszy. E T F-y na E T H i ogólnie całe E T H niestety cały czas troszeczkę robi pod siebie. A tutaj, moi drodzy, Bitcoin S T H, czyli S O P R Indicator. Aktualnie nie robi nic nowego, powoli wyprzedawanie się do wspomnianego poziomu pięćdziesięciu pięciu tysięcy. I tutaj, moi drodzy, jak co tydzień on-chain od naszego analityka Budynia. Zgodnie z założeniami znajdujemy się aktualnie w oporze sześćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. Jak w tym czasie wygląda sytuacja na S T H, czyli bardzo ważnym, e, indykatorze, oscylatorze? Znajdujemy się nad poziomem S T H Realized Price na wykresie M V R V, wchodzimy w pozytywne wartości. Jak widzicie, S T H S O P R bardzo mocno wystrzelił i aktualnie znajduje się już w całkiem wysokich wartościach, więc musimy również na to zwrócić uwagę, czy tu czasem nie jest jakieś przelewarowanie tego rynku i następny confluence point do tego, że jesteśmy blisko miejsca, z którego powinniśmy zobaczyć czy dużą, czy małą, ale na pewno korektę. Następnie, moi drodzy, Short Term Hodler S T H S O P R Indicator. I tutaj supply pokazuje cały czas spory demand ze strony właśnie tego indykatora. Ale warto też zauważyć, że znajdujemy się blisko przegrzanych wartości, czyli, moi drodzy, cały czas mamy konfluensy na to, że mamy dwie opcje tak naprawdę. Pierwsza opcja jest taka, że dostaniemy ogromny zastrzyk wolumenu i faktycznie te wszystkie opory, które mamy w tym momencie na drodze, zostaną bez żadnego problemu przebite, przejedziemy przez nie jak przez masło, ale na to powinniśmy dostać sygnał, bo faktycznie jak dostaniemy, rozpocznie się ta niesamowita pompa na rynku kryptowalut, to możecie wiedzieć, że wszystkie opory po prostu zostaną przebite tago. Ale jeżeli powolutku będziemy dochodzić do tych poziomów, bardzo ważne jest, żeby oglądać właśnie te indykatory, ale też tego nie musicie robić, bo to co tydzień macie u mnie market update, na którym możecie to sprawdzić, to wtedy będziemy na bieżąco również na Discordzie sprawdzać, czy czasem nie ma sygnału, że na tym oporze się zatrzymamy i stąd dostaniemy faktyczną korektę. Następny ważny wykres od naszego analityka Budynia, czyli Short Term Hodler Supply in Profit Loss Ratio. Widzimy, że właśnie ten S T H, czyli Short Term Hodler Supply, momentum pokonało stopięćdziesięciopięciodniową średnią M A, a to byczy długoterminowy znak, więc tutaj nie możemy też patrzeć na rynek tylko z jednej perspektywy, że zaraz będzie korekta. Oczywiście jestem za tym, bo jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym, jednakże również warto i dobrze jest patrzeć na te pozytywne znaki, żeby nie zostać zaskoczonym przez rynek. I tutaj, moi drodzy, jeszcze jeden Short Term Hodler M V R V Ratio Momentum pokazuje dojście do oporu heated, można powiedzieć, na poziomie sześćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, co również będzie naszym następnym konfluensem do tego, że jesteśmy w tym momencie w bardzo, ale to bardzo newralgicznym miejscu. A tutaj na rynkach futures, moi drodzy, sytuacja nie wygląda tak tragicznie, ponieważ funding rate znajduje się w neutralnych wartościach, co dla nas jest dobrym znakiem, ponieważ ani nie jesteśmy jakoś bardzo przelewarowani w jedną czy w drugą stronę, jednakże oczywiście nie jest to jedyny wykres, na który powinniśmy patrzeć, ale nie daje nam ten wykres w tym momencie żadnego znaku. Warto na to patrzeć oczywiście, ale warto też powiedzieć o fundingu, jeżeli jest neutralny. Słuchajcie, znakiem ostrzegawczym, ponieważ o to nam tutaj chodzi, może być gwałtowny wzrost open interestu. Według tego właśnie wskaźnika, który w tym momencie widzimy. Zobaczcie, jak mocny ruch tutaj został, e, wykonany. Także również warto zwrócić uwagę na pewno na ten open interest, jak bardzo ulica, właściwie nie ulica, ale inwestorzy po prostu interesują się w danym momencie rynkiem. Także moi drodzy, na potwierdzenie lub zanegowanie pewnych informacji przejdźmy sobie teraz na wykresy i zobaczmy, jak tak naprawdę z punktu analizy technicznej ma się sytuacja na wykresach i co, w jaki sposób w najbliższym czasie powinniście reagować, czy to na wzrosty, czy to na spadki, które faktycznie mogą się pojawić. A więc moi drodzy, przelećmy sobie przez Bitcoina, ponieważ to jest dla nas w tym momencie najważniejsze. Mówiłem Wam ostatnio, że próbowałem robić shorta w tym miejscu, jednakże okazało się to miejsce zbyt słabe do tego, żeby po prostu shorta zapinać. Nawet jak sobie wejdziemy na dwunastogodzinówkę, zobaczcie, jaka była ciekawa sytuacja, ponieważ tutaj mieliśmy to wybicie bez wolumenu, czyli tak naprawdę ulica mogła wypchać tą cenę zgodnie z założeniami, zgodnie z tym, co chcieliśmy osiągnąć, czyli dojście do głównego naszego punktu point of control, głównego miejsca ewentualnego oporu, chociaż dla mnie ta strefa najbardziej oporowa jest w tym miejscu pomiędzy sześćdziesiąt siedem tysięcy a siedemdziesiąt tysięcy dolarów, ponieważ pamiętajcie, że To high jest mało istotne. Dla nas najważniejsze górki, które musimy przebić, to jest jeden, dwa, trzy. Więc w tym momencie, kiedy ulica zobaczyła, że mamy szansę do przebicia high, już złapała FOMO. I tutaj możemy zobaczyć potwierdzenie, że faktycznie grubi gracze gdzieś w nocy jakiegoś fat fingera po prostu w cudzysłowie wcisnęli. Jednakże mm, czy to może być znak, że się odbijamy i już jest koniec, już znowu lecimy? Moi drodzy, nie. Pamiętajcie, że ja jestem niedźwiedzio nastawiony do jakby całego price action, do tego, co dzieje się na Bitcoinie, ale w momencie, w którym przebijemy siedemdziesiąt tysięcy dolarów, dla mnie to będzie mocny drugi właściwie znak, zaraz powiem o pierwszym, do tego, że mamy dużą szansę do wybicia nowego A T H i wtedy moje spojrzenie niedźwiedzie na wykres dopiero powoli zacznie się zamieniać. Nie zamieni się już, ponieważ tu również możemy otrzymać pułapkę dla właśnie longujących, patrząc na płynność, która jest na poprzednich knotach. Zresztą zaraz pokażę na to też inny wykres. Więc w tym momencie tak naprawdę możemy dostać tylko mały pullback, czy po sześćdziesiąt dwa tysiące, czy pięćdziesiąt dziewięć, chociaż moim zdaniem te dwie strefy już będą dobrym miejscem do ewentualnych zakupów, bo jeżeli dostaniemy reakcję na tym point of interest, który tutaj się znajduje na sześćdziesięciu dwóch tysiącach sześćdziesięciu dwóch pięciuset, dostaniemy dobrą reakcję, możemy po prostu się odbić, stworzyć fajnego flipa i iść po wyższe poziomy, więc można powiedzieć, że będę próbował z tego pullbacku, po tym pullbacku ładować jakieś delikatne longi, chociaż i tak uważam, że jesteśmy dosyć wysoko. Teoretycznie nie wybiliśmy nowego low po tym zebraniu płynności, po tym zebraniu płynności również teoretycznie moglibyśmy wybijać nowe szczyty, ale jeszcze trochę drogi do tego mamy, więc też nie podniecajcie się zanadto. Nowy higher low, nowy higher high tutaj, jednakże głównym testem tego, co się wydarzy, będzie dopiero to miejsce. Więc tutaj z czystej teorii można byłoby myśleć o longach. Zresztą, moi drodzy, ja łapałem zakupy na spocie w okolicach pięćdziesięciu tysięcy dolarów na tym jeden sześćset osiemnaście, więc cały czas próbuję ten wykres tutaj shortować na kontynuację trendu spadkowego. Oczywiście jestem zabezpieczony tym longiem, więc no tutaj też mi jest łatwiej shortować niż pewnie niektórym z Was. Jednakże bardzo, bardzo ładna reakcja na trendline, który tutaj się wytworzył. Mały liquid grab na wybicie tego golden pocketa, który no dał tutaj znak, e, do tego, że ewentualnie może coś się dziać. Jednakże wcale pozytywnie to nie wygląda. Dostaliśmy doji, dostaliśmy natychmiast po doji świece spadkowe. Prawdopodobnie tworzy nam się tutaj dosyć sensowny order block na tym właśnie doji, więc w tym momencie musimy obserwować, tak jak powiedziałem, strefę sześćdziesięciu dwóch tysięcy, skąd teoretycznie można byłoby brać longa, chociaż moim zdaniem strefy niższe będą dużo lepszym, dużo mocniejszym takim high probability trade, którym ja osobiście będę zainteresowany. Czy tak naprawdę tutaj chcemy zrobić ten bieg od point of control do wytestowania jeden sześćset osiemnaście na trzydziestu sześciu tysiącach? Nie sądzę. Raczej naszym takim ostatecznym miejscem jest faktycznie te czterdzieści cztery tysiące, przynajmniej w najbliższym czasie. Moim zdaniem do tego jest jeszcze długa droga, więc też nie fiksujmy się, że cena od razu tu spadnie. Biorę ten poziom pod uwagę, tak jak mówiłem we wcześniejszych odcinkach. Cały czas on według mnie jest w grze, Ale żeby do niego dojść, naprawdę dużo po drodze musielibyśmy zrobić, gdzie zobaczcie, tutaj mamy dwie nasze główne płynności, które na pewno, jeżeli tam byśmy zeszli, dostaną reakcję. Zaraz sobie przejdziemy jeszcze do dominacji i total trójki, jednakże naprawdę weźcie pod uwagę, ja oczywiście w tym momencie jestem z okolic e, sześćdziesięciu pięciu tysięcy siedmiuset dokładnie w shorcie. Jest on zabezpieczony w tym momencie na break-even. Na shortach teraz bardzo szybko powinniście zabezpieczać się na break-even, bo shorty są dosyć ryzykowne w tym momencie i mogą wywieźć, więc po prostu uważajcie. Ja czuję się dużo pewniej ze względu na to, że po prostu mam zapiętego spota z dołu, więc można powiedzieć, że tego spota hedżuję shortami na rynku futures. No i też rozgrywam jakby poziomy po prostu zgodnie ze strategią, którą mam obraną, które wyznaczyłem sobie wcześniej. Nieważne, jakie ja mam teraz emocje, nieważne, co sobie myślę, zresztą po prawej stronie ekranu na górze macie teraz ostatni odcinek, turbo ważny odcinek o psychologii tradingu, jeżeli chcecie w tym świecie przeżyć, a właściwie żyć, bo przeżyć to można pięć minut i zazwyczaj tak to się kończy. Więc tutaj po prostu zgodnie z planem okolice shorta i zgodnie z planem również będę łapał longi po pullbacku. Więc tutaj oczywiście nie obrażamy się na wykres, tradujemy to, co nam pokazuje i shorty, i longi, jeżeli po prostu price action na to pozwala, warto to zapinać. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na rynkach futures na bieżąco w czasie rzeczywistym, czy moich zakupów na spocie, czy trade'ów i zakupów pro traderów, którzy są na serwerze, czyli po prostu, moi drodzy, dostęp do całej strefy patrona na Discordzie, czyli tej części dodatkowej, handel C S T, wszystkie moje trady, pozycje, analizy na żywo, tego, w jaki sposób dane coiny rozgrywać. Handel Pro, czyli miejsce, w którym pro traderzy wrzucają codziennie na bieżąco analizy z poziomami zakupu, z poziomami sprzedaży, z pełnym opisem, komentarzem, z całym moim, drodzy, eksperymentem inwestycyjnym na rynku spot, danymi on-chain. Tutaj mamy analityka od on-chainów, który wrzuca Wam dokładnie on-chainy z pełnym opisem oraz komentarzem, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób może to wpłynąć na rynek, żeby pomóc Wam po prostu na tym rynku się odnaleźć oraz dobrze go rozgrywać. Moi drodzy, narzędzia, Heatmapa, Liquid Levers, Market Cipher, narzędzia bardzo drogie, które macie w stu procentach za darmo oraz codzienne live tradingi, codzienne odprawy, na których to na żywo rozgrywamy rynek, analizujemy, patrzymy, co na nim się dzieje, a to wszystko dostępne właśnie dla patronów, więc wystarczy, że się zarejestrujecie na giełdzie Bybit z linku, który macie w opisie pod tym filmem, wpłacicie sobie równowartość stu dolarów, zaczniecie tradować i macie dostęp do tej strefy, do nieograniczonej wiedzy, nieograniczonych trade'ów, więc mam nadzieję, że to miejsce spodoba Wam się tak samo jak innym, którzy już z tego korzystają. Z resztą, jak zobaczymy sobie na dominację Bitcoina, dosyć mocny tutaj mieliśmy zejście z pięćdziesięciu ośmiu procent. W tym momencie chcę zobaczyć, w jaki sposób w nowym tygodniu utrzymamy dominację na tej czerwonej, słuchajcie, strefie. Jeżeli ta dominacja tu będzie spadać, no to może być nieciekawie. Zresztą jak sobie wejdziemy, słuchajcie, na wykres dominacji Tethera, który jest dla nas wykresem kluczowym, jest dla nas wykresem bardzo ważnym, Dotknęliśmy naszą główną strefę wsparcia, zachowaliśmy się na niej całkiem dobrze, całkiem dobrą reakcję na niej dostaliśmy, nie doszliśmy do dołu tego puzona właściwie można powiedzieć, tylko po prostu dostaliśmy stąd reakcję. To jest oczywiście wykres dniowy. Musimy też patrzeć na trochę mniejszych timeframe'ach. Zobaczcie, jak duży wolumen tutaj był właśnie na tej dominacji, czyli po prostu ilość tych tetherów się nam tutaj zwiększa. Pamiętajcie również, że jeżeli dominacja tethera się zwiększa, cena bitcoina teoretycznie powinna spadać i vice versa, jeżeli dominacja spada, bitcoin rośnie. I tutaj taką zależność również ostatnio zauważyliśmy, ponieważ zobaczcie, że od piątego sierpnia mieliśmy bardzo mocny spadek dominacji tethera, a znowuż od piątego sierpnia, czyli dokładnie tutaj, zobaczcie, jaki mieliśmy wzrost na bitcoinie. Więc te dwa wykresy są ze sobą bardzo, ale to bardzo mocno skorelowane. Więc jeżeli zapytacie się mnie, co robić, shorty prawdopodobnie troszeczkę spóźnione, więc tutaj ewentualnie łapać longi na poszczególnych strefach. Zresztą będę to na bieżąco update'ował stricte na Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam. Także moi drodzy, dane on-chain w tym wypadku zbytnio się nie pomyliły. Faktycznie mamy dosyć mocno przelewarowany rynek moim zdaniem. To nie znaczy, że my nie wybijemy nowego A T H, ale pamiętajcie, że impuls wzrostowy nie może trwać wiecznie. Jeżeli dostajemy impuls, który teraz był jednoznacznie widoczny, to jakiś pullback, jakaś korekta musi się wydarzyć. Więc jeżeli taki impuls jest korektowany, to nie patrzcie od razu, że lecimy do piekła, tylko zwróćcie uwagę na strefy po drodze, które mamy i ewentualnie na tych strefach można się zapinać właśnie w longi, ponieważ w skali makro, czyli jeden week, jak sobie popatrzymy na wykresie, to faktycznie zobaczcie, że jesteśmy tutaj w trendzie wzrostowym i nie ma o czym gadać, ponieważ nie wybiliśmy, tutaj nie zrobiliśmy overbalansu. Jeżeli przejdziemy sobie troszeczkę na mniejszą skalę, to zobaczymy, że lokalnie tu, i nikt nie powie, że nie, jesteśmy w trendzie spadkowym. Oczywiście trend spadkowy również wiecznie trwać nie będzie, więc prawdopodobnie patrząc z powodu tej skali makro, my w końcu wybijemy nowe szczyty i będziemy robili tą, tworzyli tą kontynuację. Jednakże znowuż w skali mikro, patrząc na to, co tu się dzieje, zobaczcie, no mimo wszystko jesteśmy w trendzie wzrostowym, zrobiliśmy takiego V-shape'a. Bardzo dobra korekta by tu była dla rynku, na pewno zdrowa, na pewno teoretycznie by to było bardzo dobre, gdybyśmy w tym momencie po prostu przetestowali okolice tych sześćdziesięciu dwóch tysięcy, które w tym momencie dla nas są właśnie na czterogodzinówce głównym oporem, więc stąd możemy dostać reakcję i myślę, że jest to sensowne miejsce, żeby brać longi pod wybicie tego P O C na sześćdziesięciu siedmiu tysięcy z run-upem do siedemdziesięciu tysięcy. Jednakże jeżeli tego poziomu nie utrzymamy, po prostu patrzcie na poniższe, będę Wam to zresztą update'ował na bieżąco na Discordzie. Zresztą tak jak Bitcoin zaczął swoją mini korektę, tak samo alty dostały delikatnie po tyłku, więc również na nie uważajcie, pamiętajcie o strefach, które wyznaczaliśmy na Discordzie. Jeżeli nie będą one utrzymane, nie będzie to dobrze wyglądało w dłuższej perspektywie.
A moi drodzy, przypominam, że w linku pod tym filmem macie możliwość odbioru bonusa pięciuset dolarów w pozycji na wybranych walorach po prostu za darmo. Jeżeli zarejestrujecie się z mojego linka, możecie wziąć sobie taki bonusik i za friko spróbować potradować na rynku futures. A co zarobicie? No to już wasze. A teraz, moi drodzy, najważniejsze newsy ze świata krypto, a są naprawdę ważne. Słuchajcie, w ubiegły piątek założyciel Binance, czyli po prostu C Z, został zwolniony z więzienia. Uwolnienie Zhao nastąpiło dwa dni przed planowaną datą dwudziestego dziewiątego września, zgodnie z prawem do wcześniejszego zwolnienia więźniów, jeśli ich data zwolnienia przypada na weekend lub święto. A natywny token Binance, czyli B N B, nie zareagował totalnie na tą wiadomość, tak jak to miało miejsce w przypadku uwolnienia Durowa i coina Ton. Co się dalej wydarzy? Tak naprawdę myślę, że C Z potrzebuje trochę czasu, żeby dojść do siebie i zacząć działać czynnie na tym rynku, także na pewno warto obserwować poczynania Binance'a oraz C Z, co w najbliższym czasie będzie chciał robić i czy faktycznie po odbyciu kary opanuje się ze swoimi manipulacjami rynkowymi. A o wilku mowa, ponieważ słuchajcie, Durow, można powiedzieć, jak jesteśmy w trakcie tego tematu, to nie mogę nie wspomnieć o kolejnych zmianach, które będą miały miejsce właśnie na Telegramie. Niestety zgodnie z przewidywaniami Durow dogadał się ze służbami za zamkniętymi drzwiami i wprowadził kolejne zmiany w swojej prywatności. Na kanale Durowa ukazał się bowiem wpis dotyczący aktualizacji warunków korzystania właśnie z tego komunikatora, którym jest Telegram. Wprowadzone zmiany są znaczące, ponieważ zakładają możliwość udostępniania wymiarowi sprawiedliwości danych osobistych użytkowników, czyli jednym słowem żegnaj Telegramie już na zawsze. Chodzi tutaj przede wszystkim o adresy I P, numery telefonów. Każdego kwartału przygotowywany będzie taki raport dotyczący ilości danych udostępnianych wymiarowi sprawiedliwości. Także moi drodzy, zastanówcie się dwa razy, czy na pewno chcecie korzystać z Telegrama, bo ja na pewno nie. Co ciekawe, w obliczu tych informacji w internecie zaczęły pojawiać się głosy mówiące o tym, że bardzo prawdopodobne jest, iż kryptowaluta Ton odetnie się od Telegrama, aby właśnie nie oberwać rykoszetem krytyką, która spada na Durowa i Telegram. A spada, bo musiał się dogadać, prawdopodobnie miał ultimatum i sytuację bez wyjścia. Moim zdaniem, jeżeli Ton faktycznie nie odepnie się bezpośrednio od Telegrama, to jest to już skończony projekt. No i moi drodzy, wracamy do Genslerka. W zeszłym tygodniu miejsce miało przesłuchanie Gary'ego Glen Gensler, Glen Genslera przed kongresem. Republikanie zakwestionowali regulację S A P sto dwadzieścia jeden, którą już mówiłem wam dawno temu, jakim totalnym dziwactwem właściwie jest. Wprowadzoną właśnie przez S E C, twierdząc, że niesprawiedliwie faworyzuje ona wybrane banki, jednocześnie nakładając ciężkie koszty na powierników kryptowalut. Podczas przesłuchania Gary zmierzył się z krytyką dotyczącą postępowania w sprawie właśnie Dead Box, którą sędzia federalny uznał za niewłaściwie prowadzoną i wprowadzającą w błąd, co doprowadziło do nałożenia sankcji na S E C. Gensler przyznał się, że sprawa była źle poprowadzona. I to są najgorsze słowa, jakie mógł dobrać do tej całej sytuacji. Po prostu to spierdolił. Tymczasem Senat U S A przyjął ustawę, która ma znieść antykryptowalutowe przepisy bankowe, aczkolwiek na drodze do wprowadzenia jej w życie stoi Biden, który może je zawetować. Zobaczymy, jak sprawa się potoczy. Na pewno dobre byłoby to, gdyby cofnęli te ustawy dotyczące kryptowalut, ponieważ retailowcy no, mogliby troszeczkę odetchnąć, jeżeli o to, jak to prawo wygląda, jak to prawo jest po prostu złożone. Także obserwujcie, patrzcie, zobaczymy, też zobaczymy, czy Kamala, czy jak Trump wygra, jak dalej poprowadzą tą sprawę, która no mimo wszystko jest kluczowa dla przyszłości kryptowalut. Moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że jak zwykle Market Update przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i pomóc mi zwiększyć zasięgi, ponieważ aż połowa z Was nie subskrybuje mojego kanału. Wszystkim wspierającym bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz zapraszam Was na Discorda, ponieważ tam niedługo W S O T i grube, grube nagrody. Także trzymajcie się, do zobaczenia niedługo. Na razie.